Minister Jacek Michałowski, szef Kancelarii Prezydenta, zadzwonił dzisiaj rano do pani Beaty Szydło właśnie z taką prośbą, żeby przedstawiła oczekiwania co do pomocy w sprawie miejsca do pracy, więc myślę, że w czasie tego spotkania strony ustalą, jakie są przede wszystkim oczekiwania, jakie są możliwości pomocy dzisiaj, na dzień dzisiejszy, z którymi może Kancelaria Prezydencka wystąpić.
Miejsce do pracy, jak rozumiem, chodzi o takie miejsce, w którym prezydent-elekt Andrzej Duda będzie mógł pracować jeszcze przed zaprzysiężeniem 6 sierpnia, tak?
Tak, to prawda. Pragnę tylko przypomnieć, że różną praktykę wcześniej obserwowaliśmy, jeżeli chodzi na przykład o pana prezydenta Bronisława Komorowskiego, to wprowadził się do Belwederu, wybrał Belweder na swój dom już po zaprzysiężeniu. Natomiast, tak jak powiedziałam, rzeczywiście tutaj prezydencka kancelaria służy pomocą w ramach tych możliwości, którymi jako urząd oczywiście dysponuje.
Jakie są te możliwości? Już jest jakieś takie miejsce, w którym pan Andrzej Duda, prezydent-elekt, mógłby pracować do tego 6 sierpnia?
I myślę, że przede wszystkim trzeba poznać, jakie są oczekiwania i myślę, że te oczekiwania pani Beata Szydło jutro podczas spotkania z panem ministrem Michałowskim przedstawi, a pan minister Michałowski no, przede wszystkim najpierw pani Beacie Szydło opowie, jakimi możliwościami na dzień dzisiejszy prezydencka kancelaria dysponuje. Na pewno będziemy służyli wszelką pomocą, jeżeli chodzi o kwestie właśnie organizacyjne.